Wkrótce zobaczymy zupełnie nową odsłonę skweru w centrum miasta. Wszystko za sprawą przeprowadzanej tu gruntownej rewitalizacji.
Zostały zrobione na nim nowe nasadzenia. Ta nowa odsłona będzie nas cieszyć już tej wiosny. Zostały tam nasadzone rośliny wielosezonowe, takie jak różne rodzaje róż, traw, czy na przykład też poziomki. Także to wkrótce także się ładnie skomponuje.
W tej chwili miasto kończy montaż nowych ławek, które mają podkreślić uzdrowiskowość naszego miasta.
Zapowiadaliśmy wymianę ławek na skwerze Miast Partnerskich. Pierwszy przetarg nie wyszedł, natomiast znaleźliśmy inny wzór niż pierwotnie planowaliśmy, zbliżony do tego, jaki chcieliśmy. Są trochę podobne do tych ławek, które mamy przy deptaku na ulicy Rodziewiczówny. I 15 nowych ławek, już pracownicy Zieleni Miejskiej kończą wymianę. Te 15 ławek kosztowało nas 56 tysięcy złotych.
W ramach inwestycji mają zostać również zamontowane nowe kosze na śmieci.